Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Wyjątkowy gość. Myślę, że wielokrotnie bawiliście się przy jego utworach. Na lekko, na mocno, na trzeźwo i po pijaku. Piotr Połać, Bracia Figo Fagot i wiele, wiele innych zespołów, o których porozmawiałem. Witam ciebie serdecznie.
Witam ciebie również, Bartku. Jak tam zdrowie?
W porządku, tylko trochę przytyłem.
Eee, tam nie widać.
No to wciągam brzuch w takim razie. Wiesz co, zacznę nietypowo, bo wiem, że płyta w, już wkrótce albo już jest na rynku. Zobaczymy, zobaczymy, kiedy to będzie opublikowane. Więc ja jeszcze bym zahaczył o poprzednią płytę, bez popity i bez gumy. Stary, jak wy sobie radzicie w czasach politycznej poprawności?
E, wiesz co, ja wiem, czy ta płyta jest taka kontrowersyjna. No,
Nie jest kontrowersyjna, ale dzisiaj każda strona się do czegoś przyczepia. Czy lewa, czy prawa, czy ze środka. Każdy jest na jakimś celowniku, raz, ale z drugiej strony każdy chce prowokować, żeby być na świeczniku, żeby chociaż przez te kilka godzin pożyć na portalach internetowych i w mediach społecznościowych. Jak wy funkcjonujecie z Bartkiem?
funkcjonujemy w taki sposób, że jesteśmy tak głęboko alternatywą, że nikt się nami nie interesuje. <laughs>
Jak to? No kiedyś, stary, bracia Figo Fagot, pierwszy utwór od razu, wiesz, jakieś pozwy do prokuratury, sprostowania, tu, tam. Mniejszość cygańska do dzisiaj, jak was podobno widzi w Polsce, to ścigają was.
Możliwe, nie wiem, bo się nie zadaję z mniejszością cygańską, ale yy, nie, nie wydaje mi się, żeby to było aż takie kontrowersyjne. Figo Fagot to jest yy, bardziej żart. To, tu chodzi o to, że, że konwencja cała i teksty, to o czym śpiewamy, to jest satyra jakaś.
Ale wiesz, że niektórzy biorą was na poważnie. Do dziś znam znajomych, którzy y, mówią, że słuchają disco polo i wymieniają was w pierwszym szeregu obok Zenka, y, Boysów, Skaner i tych wszystkich migów, nie migów. Bracia Figo Fagot.
To jest przerażające.
Czyli co, nie mo- można powiedzieć, że ludzie nie są dowcipni, nie wyczuwają te, tej ironii przy, jakby powiedzieć, puszczonego oka?
Ale to żadna jest nowość. Niektórzy ludzie nie mają poczucia humoru.
Ale słuchają was pomimo tego, to jest dobre.
No bo jak, jak jest, wiesz, jak jest klimat taki w grupie rówieśniczej, <laughs> żeby słuchać, to słuchają tego, co koledzy słuchają.
No okej, bo słuchałem waszej, waszej naj, najnowszej płyty i ja jestem, bo wiadomo, jest, jest Karolin, Karolinko, kocham cię, są, są nowe utwory, ale są też utwory, które ja skądś tam gdzieś słyszałem, gdzieś się przewijały. Można to traktować jako składankę, jako the greatest hit, czy to są, wiem, za brzydkie sformułowanie, najwyżej dostanę od ciebie w mordę takie odrzuty spośród waszych poprzednich płyt.
To nie są odrzuty, to są, to są, cała płyta to są single, yy, które mają swoje teledyski i w zasadzie każdy te, te utwory zna. To jest zbieranina piosenek niezwiązanych z żadnym wydawnictwem, natomiast takich, które, które okazały się tam przebojami czy jakimiś hitami.
I uznaliśmy, że należy je w jednym miejscu po prostu zmieścić, dlatego że one no, inaczej się nigdzie nie ukażą. O, tak bym powiedział. A szkoda, a szkoda, żeby nie było wędkarza miłości nigdzie.
Dokładnie, ale wiesz co, mnie się, jeżeli chcę sobie poprawić nastrój, to włączam wasze dwa utwory, w szczególności jeden z pewnym panem, który się nazywa Paweł Mikołajów. Kojarzysz pana?
Tak, oczywiście.
I właśnie, a może jakiś wspólny projekcik? On, Stachursky i wy. Że to by roz... A zresztą mogę. Rozpierdoliłoby kluby.
Możliwe, ale Stachursky udał się w podróż w kosmos chyba, a Popek z kolei chyba jest za oceanem teraz, więc trzeba by to, chociaż w czasach koronawirusa udowodniliśmy sobie, że wszystko można robić zdalnie, więc nawet pić wódkę, w związku z czym...
No widziałem właśnie, ja na przykład pamiętam, jak on jeszcze siedział w Anglii, jego koncert, ja byłem na jego koncercie, że Borixon biedny skakał, a on sobie, wiesz, na Skype'u, Jezu, to było z sześć lat temu, jak to czas szybko leci, wiesz, ze swoimi ziomeczkami, grał na gitarze, było wesoło. Zapytałem się go, Paweł, pamiętasz coś z tych koncertów? E, e. No właśnie.
<laughs> Tyle mogę zrobić, to.
O, dziękuję. Ale myślę, że to byłby dobry strzał taki koncertowy, jak ten może koronawirus przejdzie, albo się uspokoi, taki właśnie trzech mocnych zawodników sobie.
Albo może na, nareszcie koronawirus wszystkich nas zabije i będzie spokój wreszcie. Nie trzeba będzie się, wiesz, męczyć.
Ale właśnie proponowali ci, na przykład, jak już mówimy o Popku, proponowali ci występ w Fame M M A, no bo stary, jesteś popularny na YouTubie, robicie wyświetlenia, dzieciaki was kojarzą, bawią się przy waszych utworach, nie miałeś takich propozycji, no bo widzę, jesteś masywnym facetem, że jakbyś tak ścisnął pięść i byś tak uderzył w twarz, no to byś mógł krzywdę zrobić.
Taką, to nie, nie proponowali mi całe szczęście, bo wiesz, nie wiem, jakbym się zachował wtedy w takiej propozycji, nie, oczywiście bym odmówił, ale yy, cenię sobie to, że nie jestem jednak yy, na celowniku ludzi od Fame M M A, bo nie utożsamiam się z, to, z tą grupą internetową, w sensie z ludźmi, którzy tam się biją, nie, nie jestem youtuberem i nie...
Mógłbyś być ich ojcem z całym szacunkiem.
No mógłbym być, mógłbym być. Znaczy niektórych, a niektórych po prostu kolegą z klasy.
Tata, tata, tata Piotrek, właśnie, tata Piotrek, ty jesteś teraz troszeczkę, znaczy troszeczkę jesteś ustatkowany, bo wiadomo, jest twarz artysty, rozrabiaki, o, pogadamy o tych mocniejszych dźwiękach, ale to już za chwilę, ale jesteś młodym tatą. Jakoś nie czytam o tobie na, na pudelku, na innych portalach internetowych, tak zamykasz tą przestrzeń, może to i dobrze.
No tak, to ja mówię, cenię sobie swoją prywatność i, i to, że y, nie muszę y, świecić swoim życiem prywatnym y, i <laughs> powiedzmy tak, moi fani, jeżeli tacy są, cenią mnie za twórczość, a nie za pajacowanie.
Ale to jest, to jest ciekawe, to właśnie, bo dla mnie bracia Figo Fagot, jak byłem wielokrotnie na waszych koncertach w klubach, no to jesteście maszyną, rozpędzoną maszyną, tutaj nawiążę do innego zespołu Lux Torpedo, czy po prostu zapierdalacie po tych szynach. I jak wy teraz funkcjonujecie z Bartkiem? No nie ma tych koncertów, a jak już są, to tak jak wcześniej rozmawialiśmy przed włączeniem czerwonego przycisku, że podpisujesz umowę, w której jest paragraf, że w każdej chwili ten koncert może być odwołany. Jak wy funkcjonujecie? Przecież wy Wy, jakby to powiedzieć, przemierzyliście Polskę i nie tylko Polskę wzdłuż i wszerz.
No tak, no w tym momencie nie, nie funkcjonujemy koncertowo, czyli jesteśmy, skupiamy się na, na utworach, skupiamy się na, na, na pracy w domu, <laughs> czyli pracy domowej. Natomiast faktycznie nie koncertujemy. Trzeba też pamiętać o tym, że my, bo teraz musimy dokończyć trasę koncertową, bo ona była przerwana przez koronawirusa, była przerwana była w, pod koniec lutego, w marcu.
A, no to...
I tak naprawdę teraz te koncerty, które nam się szykują, aby one się odbyły od września tam do, do, do grudnia, to są tak naprawdę yy, przez przełożone koncerty przez koronawirus.
Czyli płyta odrzut, koncerty odrzut i tak dalej.
Wszystko jest na odrzutach, koronawirus namieszał bardzo mocno. No miejmy nadzieję, że w tym roku jeszcze coś zagramy, chociaż są takie już głosy ze środowiska bardzo sceptyczne, że nic się do końca roku nie odbędzie. Mi się wydaje, że to jest przesada. To jest po prostu przesada. Powinny się odbywać.
Powinny się odbywać, no bo tak jak rozmawialiśmy, na plaży ludzie leżą, są zdecydowanie większe zgromadzenia niż na weselach, a i tak to funkcjonuje. Właśnie, wesela, wesela. Wy otrzymujecie oferty typu: panie Bartku, panie Piotrze, przyjedźcie do nas na godzinkę, zaśpiewajcie tą Bożenkę, bo my tak lubimy. Zdarza się?
Zdarza się, ale my nie, nie świadczymy takich usług.
Dlaczego? Przecież to podobno jest nawet, jest dobre przebicie, jeżeli chodzi o stawkę. Godzinka, cyk, zagracie do domu, jazda.
No ale to nie o to chodzi. No to, to jest Figo Fagot to jest coś więcej niż eventowy zespół na, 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 na ten, no nie wiem, tak mi się wydaje, że...
Jesteście wyjątkowi, bo wiem, że wielu osób się modli o takie wesela.
No może, no nie wiem, no my nie jesteśmy prezenterami w centrach handlowych, nie, nie, nie gramy na, na weselach ani stypach, no jakoś tak jesteśmy zespołem klubowym i, i, i gramy, gramy koncerty klubowe i plenerowe.
A Bartek w Piasecznie sobie rysuje i rysuje.
Rysuję i rysuję.
Dokładnie, powiedz mi, ale też, bo jak pamiętam się, wam, wam to zaczyna, jak jemu się zaczyna ta blok ekipa, to widziałem właśnie wasze kawałki, wasze utwory, ty troszeczkę się trochę z tego wycofałeś. Ale...
Tak, tak, tak.
Tak, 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 ale nie korciłoby cię, a przecież to stary, co on wypuści, to od razu jest na karcie, na czasie, on przebija tych wszystkich raperów i tak dalej, i tak dalej.
Ale to jest jego firma, je, jego sprawa, co ja mam do tego? To nie jest moja w ogóle rzecz.
Okej, czyli wy po prostu tworzycie duet, a wszystkie inne projekty to tam na boku. Ale mi powiem ci, brakuje takiej satyry, bo on wypełnia wciąż deficyt. Kiedyś właśnie było pod Gradobiciem pytań, był Kapitan Bomba. Wiem, że też wielokrotnie, jakby to powiedzieć, współpracowaliście pod względem muzycznym, jeżeli chodzi o te projekty. Właśnie zauważyłeś, że jakoś teraz ludzie tego nie robią. Nie wiem, przyzwyczajeni są do memów, do czegoś innego. Kiedyś ten humor tętnił, a teraz jakieś, wiesz, lifehacki, jakieś unboxingi i tak dalej, i tak dalej.
Znaczy wiesz, jak my robiliśmy z Bartkiem Bombę i te pierwsze bajki, to tak naprawdę to w dalszym ciągu jest Tylko ta git produkcja. Bo tak naprawdę jak mówisz, że humor tętnił, no humor tętnił, bo zamawiali te bajki i tego robiliśmy dużo. Natomiast my się nawet zastanawialiśmy z Bartkiem, dlaczego nie ma konkurencji dla nas. Dlaczego nikt tego nie robi? Przez chwilę pojawili się Władcy Much. To było takie hehe śmieszne, ale powiedzmy, że poszło szeroko poszło, bo to i telewizja i tak dalej, to był jakiś tam sukces.
Film też był.
Film też był, no, no, no właśnie. Ale tak naprawdę potem to, to zdechło i z jakiegoś powodu nikt nie chce robić yy, śmiesznych bajek w Polsce. Bartek robi, chwała mu za to, to, to dobrze, że tak jest, a, a dlaczego inni nie robią? No wiesz, nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Nie, nie, nie wiem, dlaczego młodzi ludzie, nie, którzy potrafią tam rysować czy coś tam robić, nie, nie wymyślają nic i, i, i nie robią swoich bajek. Nie mam pojęcia.
No, blok Ekipa opanowała. Jakbyś był, jakbym ci powiedział, jacy ludzie oglądają Blok Ekipę, żeby się odstresować, to byłby zaskoczony. Często niektórzy mają przed nazwiskiem D R albo D R H B, albo nawet prof. Kropka. Ale właśnie, wy, wiem, że to może ryzykowna teza, no ale cóż, ja, ja, ją, ja ją przedstawię, że wy doskonale znacie polskie sumienia. Na tych waszych płytach jest Polska.
No tak.
Jest Polska, której ludzie się boją w przestrzeni medialnej mówić, albo z niej sobie żartują, he, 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 ha. Wy walicie, wy walicie prosto z mostu kawę na ławę, bo taka jest Polska. To nie są duże, to nie tylko duże miasta, nie tylko żyjemy w banieczkach, w klubach, w banieczkach, e, tylko po prostu wyruszamy w Polskę i to jest. Na waszej najnowszej płycie, na poprzedniej, bez popitej, bez gumy. Jeździcie tak po Polsce, czy po prostu tak znacie, właśnie, wy jeżdżąc po Polsce tak dobrze znacie tego Polaka, że jak ja włączę w płyty, to ja mówię, kurde, przecież ja mam takiego wujka, ja mam takich znajomych, oni się tak bawią, oni mają takie spojrzenie na świat.
No, każdy z nas chyba ma takiego wujka, chyba że się wychowuje nie wiem gdzie właśnie, no ale to jest, no tacy jesteśmy i to, to jest ta, ten taki, ten Figo Fagot to jest taki paszkwil, to przyłożenie lusterka do własnej twarzy, spojrze, zmierzenie się z tym, yy, że jesteśmy przaśni, że, że, że po alkoholu jesteśmy tacy, a nie inni, że jesteśmy jednak ksenofobiczni, że jesteśmy <laughs> szowinistyczni mocno. No, to jest obraz Polski, to za, zawsze był cel Figo Fagot. Figo Fagot, żart Figo Fagot polega na tym, że śpiewamy z perspektywy tego udręczonego chłopca ze wsi, pokazując jednocześnie, że on jest dość okropny.
Pięknie to, powie, pięknie to powiedziałaś, ale wiesz co, wiesz za co ja was lubię? Że wy inspirujecie się tymi brzmieniami z lat dziewięćdziesiątych. Te syntezatory, wy nie wiem, jakieś przeszukujecie te giełdy, bo wiem, że jest taka moda przeszukiwanie i kupowanie syntezatorów rosyjskich z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych.
Po prostu y, współpracujemy bardzo często z Andrzejem Izdebskim, naszym producentem, i on y, ma po prostu te stare syntezatory, no, wszystkie Juno i różne te, te, te modele Rolanda, X-y jakieś i tak dalej. To po prostu mamy te instrumenty i z nich korzystamy.
Właśnie, teraz przejdziemy do drugiej części rozmowy. Piotr Połać to nie tylko bracia Figo Fagot, ale również, chciałem powiedzieć rockowy, ale powiem jednak metalowy wokalista. Jak funkcjonuje metal w dwa tysiące dwudziestym roku? Bo ja nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, że żeby osiągnąć dzisiaj sukces na polskiej scenie metalowej, trzeba właśnie pisać takie piosenki jak bracia Figo Fagot. Wam metalowcy trochę zabierają chleb tymi swoimi prześmiewczymi haha tekstami.
To chyba jest w Polsce ten heheszkowy rock, który nagle stał się niezwykle popularny. Okazuje się, że zacieralia wypływają jako mainstream. To jest dość zastanawiające. Specyfika, specyfika kraju nad Wisłą po raz kolejny. Natomiast ja wiem, czy zabierają, to, to jest też inna publika. Nie wiem, trochę inna jednak, trochę inna.
No.
Natomiast jeżeli chodzi o, tą, o, o ten metal, jak metal funkcjonuje, no heheszkowy politechnik, to znaczy metal z Politechniki to nie jest scena metalowa. A scena metalowa, jeżeli o to pytasz, ta...
Właśnie jak wygląda w Polsce? Bo ja na przykład y, też stwierdzę, że troszeczkę muzyka gitarowa, mocniejsza, lżejsza, zjada swój ogon. Że troszeczkę, i to jest dla was korzystne, że może w jakiś sposób zeszliście do niszy i macie prawdziwego, wiernego fana, który kupi waszą płytę, kupi wasz merch i pójdzie na wasz koncert.
No tak, no wracając do tego, ten, ten metal teraz tak się podzielił, że masz te wielkie bloki z wielkich zespołów, prawda, i w ten sposób się sprzedaje areny i hale, tylko trzeba tam nawalić dziadostwa z cztery pięć zespołów, <laughs> prawda, wtedy inaczej.
I one cały czas grają.
Tak.
Są cały czas te same zespoły.
Tak, albo masz tą scenę młodą, gdzie masz takie zespoły jak Gruzja czy Truchło Strzygi i, i ci, i ci chłopcy yy, właśnie próbują to od dołu zrobić, wrócić do, tak, do takiego metalu z lat, powiedzmy, pierwszych osiemdziesiątych i w ten sposób budować sobie swoich fanów. Ja to szanuję bardzo, mi się, mi się to podoba. Ten metal jest, on jest agresywny.
Gdzie jest Piotr Połać, wchodząc w słowo?
W tym momencie Piotr Połać jest w domu i pisze muzykę. <laughs> Na razie nie, nie, nie wychodzę. Nie, nie. Mam taki moment, że tak dużo komponuję, że nie, nie jestem w stanie za bardzo myśleć o tym, gdzie, gdzie, gdzie jestem na scenie.
Słyszałem, działasz z Sermichem. Jeszcze coś tam próbujecie, coś tam szlifujecie.
Przez cały czas działam z Sermichem, ale działam też z, z Faustem, z Filipem. I, i teraz próbujemy zrobić hip-hopowe bardziej, bardziej rzeczy.
O, no to panie mnie zaskoczyłeś. Dobra, w którą stronę? No to teraz jakby to powiedzieć, teraz zahaczyłeś o moją branżę. To gdzie ty teraz? Gdzie wy będziecie? Gdzie wy się będziecie lokować? Bo to mnie ciekawi. To będzie nowa szkoła, to będzie stara szkoła, czy to będzie nowa szkoła patrząca z sentymentem do lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, jak słyszę właśnie produkcję Fausta z Tymkiem, no to zahacza o rap.
To będą, to będą mroki. To będą, tak, to będzie coś w stylu Dope D O D, yy, Suicide Boys, to tak,
Mroki. No to brakuje takich brzmień w Polsce, chociaż ostatnio właśnie...
tak jak to, jak to się mówi, crunk rap, tak? No, tak.
A, na takiej zasadzie, no bo powiem ci, że na przykład Dope D O D na początku roku wypuściło fajną, to chyba epka była z, ze słoniem. I tak słyszałem, kurde, to jest rap, nie? Jest agresywne. Puściłem właśnie ziomeczkom, którzy słuchają metalu. O, to jest rap, kurwa, to jest rap. Czyli w, w, tę, w tę mańkę pójdziesz, Piotrze?
Tak, tak, tak.
I na to jest nisza, no to gratuluję. Po raz kolejny, czy przy okazji braci Figo Fagot, czy przy okazji twoich metalowych projektów, nie, zespołów, nie lubię słowa projekt, czy teraz to, no to masakra, ale to jeszcze ujrzy światło dzienne w tym roku, Piotrze, czy dopiero w dwa dwa jeden?
Singiel na pewno jeszcze w tym roku, natomiast płyta raczej dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Musimy się znowu spotkać bez żadnych pośredników, ha, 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 be, bezpośrednio, czyli u ciebie się będzie działo gęsto, czyli nie, nie narzekasz, nie płaczesz na koronawirus, ale właśnie, ty też wspierasz tą akcję, ok, odmrażamy koncerty, bo ja zauważyłem, że to tylko głównie zespoły popowo, popowo-rockowe.
Wiesz co, po pierwsze nie wydaje mi się, żeby dodanie sobie do awatarka na portalu społecznościowym czegoś tam było jakimś ruchem, bo to jest idiotyczne. Odmrażanie koncertów jest zależne od bardzo wielu czynników, a nie od tego, że ktoś sobie to napisze. No. Ludzie muszą przede wszystkim się nie bać i zacząć wychodzić i przychodzić na te, na te koncerty, a się trochę boją. No, organizatorzy też muszą wziąć pod uwagę jakieś, znaczy <laughs> podjąć ryzyko, prawda? Dlatego, że nie wiadomo, jak to będzie wyglądało, więc to odmrażanie koncertów to, to nie jest widzi, widzimisię y, mu, jakiegoś muzyka na Facebooku i wsadzenie sobie, prawda, no, popieram Francję albo coś tam. No.
Czyli tak czy siak zawsze działacie, czyli u ciebie jest gęsto. No i nowsza płyta braci Figo Fagot, czyli kawałki, które mogliście, mogliście gdzieś już usłyszeć, ale są już na płycie, no oczywiście nowe utwory, Karolinka i jeszcze tam były dwa utwory, ile pamięć mnie nie myli?
Nie, tak, tak, jeszcze będzie, mogę powiedzieć, chłopiec z Warszawy, tak, tak będzie i jeszcze jeden, którego nie mam jeszcze tytułu, ale, ale jest o tym, że jak ten chłop to robi, że mu same te baby do łóżka idą.
O, właśnie, to idą, idą wam? Idą właśnie, czy można jeszcze wyrywać na braci Figo Fagot?
Nie wiem, nigdy nie wyrywałem na braci Figo Fagot, to trzeba spytać się specjalistów od tego.
Dokładnie, ale wiesz co, jeszcze, jeszcze muszę, muszę o braci zahaczyć. Czy można powiedzieć, że wy zmieniliście w jakiś sposób spostrzega, postrzeganie na muzykę rozrywkową? Bo wy, trosze, wy dla mnie, bracia Figo Fagot zawsze było jakimś takim przełamaniem, właśnie wrócimy do początku naszej rozmowy, tej politycznej poprawności, że może na głos nikt nie mówił, ale wszyscy słuchali. I, I jak stary, jak ja byłem na waszych koncertach, to wy macie różnorodną publikę. Macie studenciaków, macie licealistów, ale też macie rodziny z dziećmi.
Tak, tak, tak. Nie wiem, Na pewno nie jest to celowe, ja w ogóle nie lubię określenia łamać polityczną poprawność, dlatego że to jest teraz nadużywane, jest to pojęcie.
Dobra, łamiecie schematy.
O, to, to tak bardziej, no.
I łamaliście zawsze.
Tak, no staramy się po prostu, śpiewamy o tym, co nas śmieszy i w, te, w takiej formule, w jakiej, w jakiej, jakiej, jakiej nam to się wydaje z, zabawne. Na pewno Figo Fagot jakąś taką ścieżkę wyznaczyło, bo zawsze był ten, ten element te, te, tej muzyki w, w Polsce dowcipnej, bo zacierali, a przecież już są chyba z jedenaście dwanaście lat. Yy, I, i przecież tam się też i Kazik udzielał w tych, w tych projektach zabawnych. Natomiast faktycznie Figo Fagot pokazało, że można z tego zrobić płytę i istnieć poza, poza tym raz w roku robionym festiwalem. I wydaje mi się, że tak, że takie zespoły jak Nocny Kochanek, Łydka Grubasa, czy, czy te...
Jakiś tam Lej mi pół jest jeszcze.
Że, że to jest na pewno oni idą ścieżką wydeptaną przez tych dwóch krejzoli ze wsi.
Czyli...
Fabiana, Fabiana i...
A, czyli o, ty o sobie mówisz.
<laughs> Tak, mówię o sobie, tak, tak, tak. Mówię o sobie.
Ale właśnie bez problemów wkładasz te, wiem, że takie trochę bardzo lifestyle'owe py- pytanie. Już jak właśnie jak wygląda wasz, wasz, wasz związek wieloletni Piotra Połacia z bratem Figo?
Jest, jest, jest bezproblemowy, szczerze mówiąc. Nie no, praca to praca. Figo jest na, na scenie. Całe szczęście, no nie, nie muszę tej postaci grać cały czas.
Ale właśnie jest różnica, na przykład jak wyjedziesz poza, nie wiem, poza Warszawę, załóżmy, bo rezydujesz w Warszawie, to ludzie, o, o pan, pan, zrobimy sobie, napi- chcą pić z tobą wciąż?
Tak, ale to chyba wszyscy chcą pić ze wszystkimi, to jest Polska. No, jeżeli się z, z takim, w, w czymś takim poruszasz, to mówię, ja nie lubię nigdy porównywać się do kogoś, ale znowu cenię sobie to, że mogę być sobą, Piotrkiem Połaciem, a nie muszę na przykład być Sławomirem cały czas, prawda? Czyli to, to, to on tą postać kreuje i on nią jest. On tą postacią jest na co dzień, ten, ten, ten facet. W tym, no tak, ale on w, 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 tym, w, w tym serdaczku, z tymi wąsikami, ty, tym Volkswagenem Polo, no widziałem, jak tak podjechał na halę mirowską, no on żyje tą postacią, no, ja nie żyję tą postacią.
Bo to jest aktor. Ale jego na przykład, jak widziałem go w Złotych Tarasach, ludzie mieli go gdzieś.
A to nie, nie o to mi chodzi, ja to nie chcę mówić o tym, o, o poziomach tego, tylko rozmawialiśmy o wchodzeniu w rolę, prawda?
Tak.
Mówię, cenię sobie to, że ja tej roli, nie jestem w tej roli cały czas.
Bo ty wyglądasz jak woka- wokalista metalowy. Taki rapkorowy nawet.
Wyglądam jak ja, no.
Piotr Połać po prostu.
Tak.
Ale u ciebie gęsto jest, to zawsze było, że pomimo tego, że byli zawsze bracia Figo Fagot, to ja pamiętam cię właśnie głównie z rockowo-metalowych eksperymentów, wygrzewek. Jak ja pamiętam, puściłem mojemu znajomemu, nie, przecież to bracia Figo Fagot. A ja mówię, a poczekaj.
No, jego reakcja. O kurwa, że ten facet tak śpiewa.
No, no miło mi, że, że taka była reakcja. No, no tak, działam muzycznie na, na różnych polach, o tak bym powiedział.
Dobrze.
Eksperymentuję.
Czyli krótko mówiąc, śledźmy twoje media społecznościowe, Instagramy i tak dalej.
Tak, no tam niewiele zobaczycie a, a propos tego, ponieważ potwornie nie chce mi się tym zajmować. I
Taki leń trochę jesteś, taki troszeczkę wyłamujesz się z tego trendu współczesnego, że non-stop relacje, non-stop zdjęcia, oznaczanie produktów, Piotrek z dzieckiem, Piotrek bez dziecka, Piotrek przy samochodzie.
nie jestem w stanie, nie jestem w stanie, nie jestem w stanie tego znieść i tego nie rozumiem. Nie, nie, nie wiem, jak ktoś może poświęcać tyle uwagi na, na takie gówno. No ale no, ta, tak ludzie robią.
To w takim razie podsumowując, to będzie dobra puenta naszej rozmowy z tym gównem. Dziękuję, że się zgodziłeś, bo my ho, ho, ho. Kiedyś bar- częściej rozmawialiśmy, teraz troszeczkę rzadziej, więc trzeba znowu do tego wrócić.
No oczywiście, oczywiście. No teraz spotkaliśmy się rzadziej, bo ostatnia płyta Figo Fagot była dwa lata temu.
Oj tak.
Więc, więc też jest tak, że tego, ale dzwoń, ja chętnie przyjdę, porozmawiam.
Tym bardziej, że ty niedaleko mieszkasz. Ja myślałem, że ty z buta pójdziesz, a ty nie, leniuchu, samochodem.
Bardzo. No nie, bo się obudziłem, niestety jestem ofiarą y, lat dziewięćdziesiątych i dowiedziałem się z internetu, wyobraź sobie, że na Netflixie jest Star Trek The Next Generation, <laughs> wszystkie sezony.
Uuu.
Dowiedziałem się o tym wczoraj i oglądałem do czwartej rano odcinki i po prostu.
To, to dobrze, że i tak przyjechałeś, nie powiem o której godzinie, to dla ciebie była bardzo wczesna pora.
Może nie bardzo wczesna, ale faktycznie jeszcze zastanawiałem się, czy nie obejrzeć, nie wciągnąć jednego odcineczka <laughs> przed przyjściem tutaj.
Tak, i potem byśmy odpłynęli. Dobra, w takim razie to jeszcze jesienią, zimą porozmawiamy, zapytam się, co u ciebie. Może ten projekt będzie. O, musimy, muszę od ciebie właśnie numer do Fausta, bo mam, chciałem też umówić się z nim na rozmowę, bo dobrą robotę robi chłopak.
Nie ma problemu. Najpierw do niego zadzwonię, czy się zgadza.
A, bo to takie hip-hopowe. Tak, to właśnie...
Nie, ja myślę, to, to jest po prostu kwestia kultury osobistej.
No niektórzy nie, po prostu dają, eee, powiedz, że od kogoś.
<laughs> Dobrze, dobrze, dobrze. No.
Dobra, słuchajcie, śledźcie, widzicie, że to jest człowiek rozrywkowy i też brzmienia, brzmienia metalowe, rockowe nie są obce, bo ja muszę edukować ludzi, bo wciąż wiele osób myśli wciąż, że Piotr Połać to wyłącznie bracia Figo Fagot.
No bo jest to największa część rynku jakby, prawda, w której, w której biorę, w której biorę udział. A nie mam tego za złe, no.
Ale właśnie, bo zapomniałem zadać jednego pytania. Załóżmy, organizator jest głupkiem albo organizatorka i chcą was zaprosić na festiwal muzyki disco polo. Jaka byłaby wasza reakcja?
Wiesz co, nie, no to się już nie dzieje.
Ale działo się.
Działo się, ale to było na samym początku, nawet wystąpiliśmy na czymś takim, to się skończyło <laughs> katastrofą.
Jak właśnie było, że wiesz, piękni, piękni chłopcy, piękne dziewczęta w tych kolorowych strojach i nagle dwóch rozbójników.
No skończyło się tak, że nie pamiętałem jak mnie, znaczy ani ja, ani Bartek, jak nas na scenę wciągnęli.
Tam się odbyły jakieś straszne rzeczy, rzucali w nas butelkami.
O Jezu, jak to?
A my, my to jeszcze tam podkręcaliśmy atmosferę, krzycząc niecenzuralne <laughs> wyrazy w stronę publiczności. I w każdym razie okazało.
Ale zapłacili wam.
Zapłacili nam, ale nas znienawidzili, zobaczyli, z czym to się je po prostu i od tam,
To jednak bardziej metal niż disco polo.
tamtej pory organizatorzy disco polo nie dzwonią do nas. A są świadomi, że istniejemy, to nie jest tak, że nie wiedzą tego. Natomiast podchodzą do nas z dużą, <laughs> może lekkim lękiem, <laughs> taką, taką wiesz, wiedzą, że, że to jest nie, nie, nie ich świat.
Ale ja zapomniałem zadać najważniejszego pytania. Czy bracia Figo Fagot mogą być tworzeni i słuchani na trzeźwo?
Nie wiem.
O, dziękujemy za rozmowę. Piotr Połać, bracia Figo Fagot i jeszcze, jak wy te, teraz, jak, jak te zespoły właśnie, bo tam był kiedyś Prąd, potem się nazwy te zmieniały.
Prąd to jest prąd, darmozjady, dużo tego jest dziadostwa. Ale to...
Pięknie mówisz o swoich zespołach. Dziadostwo.
<laughs> No tak, no bo to jest, dużo tego po prostu jest.
Czy można powiedzieć, że król żenady i dziadostwa, dziadostwa Piotr Połać?
Tak jest.
Dobra, król żenady i dziadostwa Piotr Połać. Sprawdźcie, posłuchajcie. Dzięki.
Dziękuję.